Teraz prosimy już raz przedstawionego pana Bartosza Kopczyńskiego, prezesa Towarzystwa Wiedzy Społecznej z Torunia. Bardzo proszę, panie Bartoszu.
Rząd warszawski bardzo energicznie od początku swojego urzędowania, czyli od początku dwudziestego czwartego roku, przystąpił do wielkiej zmiany polskiej edukacji. Oni to nazywają reformami. To się zaczęło od ograniczenia zadań domowych, od ograniczenia podstawy programowej i od zapowiedzi wprowadzenia dwóch nowych przedmiotów: edukacja obywatelska i edukacja zdrowotna. I są, i pojawiły się również zapowiedzi, że to jest dopiero przedsmak. Wielka zmiana ma nastąpić w roku dwudziestym szóstym, kiedy ma zniknąć ta podstawa programowa, którą znamy, ma się pojawić coś zupełnie nowego, zupełnie nowa wiedza, zupełnie nowa edukacja, zupełnie nowa szkoła. Ma zniknąć szkoła polska i wiedza typowa dla narodu polskiego, a ma się pojawić szkoła unijna. W dwudziestym szóstym roku mamy wejść do europejskiego obszaru edukacyjnego, który jest jedną z głównych inicjatyw Unii Europejskiej zmierzającej, zmierzającą do likwidacji państw narodowych. Likwidacja narodowych systemów edukacji jest integralną częścią tej generalnej wielkiej zmiany. W ramach tych zmian, które wprowadzili już w tej chwili, wycofali się z obowiązkowego przedmiotu edukacja zdrowotna. Ale my wiemy, i wiemy to nieoficjalnie, że oni czekają tylko na wybory prezydenckie i po wyborach, niezależnie od tego, kto wygra, natychmiast przystąpią do zmuszenia Polaków do przyjęcia tej wiedzy. A cóż to jest za wiedza? Oni mówią, że to jest wiedza naukowa, że to służy dobru dzieci, dobru ludzi, dobru narodu, że tam będą uczyć zachowań prozdrowotnych, profilaktyki, bezpieczeństwa, jak się dobrze poruszać, jak zdrowo żyć, jak się odżywiać, jak się kontaktować z ludźmi, jak uprawiać seks.
A dlaczego to władza chce dyktować ludziom, jak mają uprawiać seks? I to już od dzieciństwa. Co to jest za władza, która interesuje się, kto, z kim, kiedy i jak? To jest władza totalitarna. Wszystkie władze totalitarne wchodziły bardzo głęboko w życie prywatne ludzi, w życie intymne ludzi, wchodziła do rodzin. I wejście władzy do rodzin również jest zaplanowane, już jest przeprowadzane i w ramach tych zmian szkoła, czyli rząd, ma wchodzić coraz głębiej do rodzin i ma chronić dzieci przed czym? Przed rodzicami, przed wychowaniem. Pod tytułem, że będzie chronić przed przemocą, ponieważ dlatego dla tej władzy i dla Unii również przemocą jest normalne wychowanie, takie jak znamy. Nasze tradycyjne polskie wychowanie, to jest dla nich przemoc i będą chronić przed tym nasze polskie dzieci, przed nami. I mają wprowadzać specjalistów, różnych psychologów i różnych innych podobnych do rodzin, żeby zaburzać relacje pomiędzy rodzicami a dziećmi. Mają nam odebrać tradycyjną wiedzę, tradycyjne przedmioty, mądrość ludzkości, mają zastąpić to czymś innym, mają zastąpić wiedzą unijną, mają zastąpić kształtowaniem nowej unijnej tożsamości, bo nie ma już być Polaków, mają być Unijczycy.
Z głębi dziejów, z krain mrocznych, puszcz odwiecznych, pól i stepów, nasz rodowód, nasz początek, hen od Piasta, Kraka, Lecha. Długi łańcuch ludzkich istnień, połączonych myślą prostą, żeby Polska, żeby Polska, żeby Polska była Polską, żeby Polska, żeby Polska, żeby Polska była Polską.